Siemanko, dzisiaj e, skonfigurujemy Pi-hole'a. E, Pi-hole jest to e, taki system blokowania reklam na poziomie sieci D N S, czyli właściwie on już filtruje zapytania i odfiltrowuje te zapytania na sieci, które są reklamami. Dlaczego warto go zainstalować? No oczywiście, no, no. Dlaczego warto? No bo blokuje reklamy bez żadnego no, oprogramowania na komputerze, które mogłoby być nam potrzebne. A więc tak, potrzebny będzie komputer z jakimś Linuxem i to wszystko. Lepiej z Ubuntu Server bądź z Ubuntu. No dobra, więc zaczynajmy. Ja bym zaczął od zaktualizowania systemu, do czego też przejdziemy. Klikamy, e, a więc tak, wpisujemy komendę sudo apt n, sudo apt update and n sudo apt upgrade minus y, by się nie naklikać. Dobra, kiedy system nam się zaktualizował, instalujemy zależność, czy tam pakiet, jak kto woli, o nazwie e, curl. I tak, też robimy go z myślnik i by się dłużej napisać. E, bardziej nie da klikać. I lecimy dalej. Dobra, kiedy pakiet nam się zaktualizował i zainstalował, instalujemy już same, e, samego Pi-hole'a. I tak, to jest cała komenda. I klikamy Enter. I teraz czekam, aż się zaktualizuje, zainstaluje. I teraz tak, klikamy Enter, klikamy Enter, klikamy e, Continue. To zaraz pokażę, jak ustawić adres statyczny. Czyli wybieramy googlowski D N S, chyba jest najlepszy. Klikamy Enter.
Klikamy Enter. Klikamy, tu wybieramy, ile chcemy, żeby, żebyśmy widzieli później dane, jakie będą yy, na tym naszym Pi-holu, jakie, jaki będzie dziennik zapisywany mocno, na jakiej strony wchodzimy. Ja wybieram pełny dziennik, klikam Enter. No i już wszystko robi. Tam jeszcze podczas klikania było hasło do tego, do konfiguracji na stronie, a to zaraz zobaczycie. Jakby ktoś nie wiedział, jak ustawić adres statyczny na Ubuntu, to już Wam pokazuję. Dobra. Przechodzicie do ustawień. Teraz tak, klikacie na, na sieć właśnie. Tu klikacie w tą zębatkę na połączeniu przewodowym. I tak, klikacie I P v cztery, ustawiacie na ręczną i wpisujecie adres I P, maskę podsieci. Na przykład będzie to jeden dziewięć dwa kropka jeden sześć osiem o, jeden dziewięć dwa kropka jeden sześć osiem kropka zero kropka dwieście czterdzieści siedem. Maska podsieci to jest dwadzieścia cztery przeważnie. Brama to jest jeden dziewięć dwa, jeden dziewięć dwa kropka jeden sześć osiem kropka zero kropka zero. I teraz tak, e, zobaczcie, mój adres I P zawiera to jest zero. U Was będzie może, może być to jedynka, ja ustawiam zero u siebie. Maska podsieci będzie to dwudziesta czwarta. Tak po prostu jest i tyle. A brama wygląda tak, nic trudnego. Klikacie e, a D N S ustawcie googlowskiego osiem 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 i resztę ustawiacie. Klikacie zastosuj. No już macie adres statyczny. Czy sobie to jeszcze gdzieś raz zobaczyć. Wszystko działa. Zastosuj, dobra.
No i dobra. Przechodzimy do naszego terminala. No i e, tu, o, tu macie hasło, które warto zapamiętać, bo jest to hasło do tego, do waszego panelu administracyjnego na Pi-hole. Zaraz zobaczycie. Dobra. Teraz tak, przejdźmy do naszego panelu administracyjnego na Pi-hole. To jest tak. jeden dziewięć dwa kropka sześć osiem kropka zero kropka dwieście czterdzieści siedem. To, to będzie wasz adres, jaki wy ustawicie. Tu dajcie slash admin. Jak widzicie, jesteście już na e, Pi-holu. Teraz tak, to hasło trzeba wpisać tutaj. I teraz tak. Logujemy się. Jak widzicie, jesteśmy już na naszym Pi-holu. Tak, ten błąd zaraz naprawię w procesie z, coś, ja przy instalacji nie dokończyłem do końca instalacji, bo zmieniłem adres I P w trakcie instalacji, ale to zaraz się zobaczy. O co tu chodzi? A, to zaraz zrobimy. I teraz tak, jak jesteście na tej desce rozdzielczej, lepiej byłoby ustawić domeny polskich reklam, a nie zagranicznych. Teraz zobacz, wejdźcie w listy. Już tą domyślną listę wywalę. Teraz tak, zobaczcie, wchodźcie sobie na przykład taką stronę jak wielka kolekcja listy zablokowanych i sobie po prostu bierzecie i sobie kopiujecie. Wklejacie tutaj, możecie opisać tego podejrzane. Dodajecie do listy dozwolonych. Dobra, dalej, dalej bierzecie listy reklamowe. To też bardzo warto skopiować. Są polskie listy. Wklejacie i dajecie reklamy. Dobra, to klikacie w e, narzędzia, aktualizacja grawitacji, klikacie aktualizuj i czekacie, aż się zaktualizują wszystkie pakiety waszych list reklamowych.
Chwileczkę to potrwa, w zależności od tego, ile ich macie. Gdzie sukces, możecie już na stronę opuścić. Teraz zobaczcie, ja tych list dodałem całkiem sporo. Dodałem wszystkie listy, jakie były na tej stronce. I łącznie zablokowanych domen wyszło ponad e, milion pięćset zablokowanych domen doszło ponad. I teraz tak. No sam tu sobie opisałem wszystkie ładnie, żeby nie było. Teraz tak, macie deskę rozdzielczą. Tu macie wszystko ładnie opisane, z jakich serwerów D N S korzysta. E, tych nadrzędnych, nasz e, Pi-hole. Tu są typy zapytań. Tu macie strony, e, jakie e, najprościej dozwolone domeny i najczęściej blokowane domeny, jakie są. I tu jest największa liczba klientów, e, jakie są używane. I tak, e, z racji, że, z racji, że e, ja mam u siebie to tunelowane przez e, mój serwer Proxmox, mam na nim postawionego Tailscale'a, to tuneluję sobie tego właśnie D N S-a, mojego Pi-hole'a na telefon i tak dalej, komputery poza siecią lokalną, więc zawsze mam tego adblocka, który tak można nazwać. I tak, u mnie to działa, jak chcecie, mogę wam to pokazać, jak się po tym filmie dobijecie dużo łapek w górę. A więc tak, tu macie łączną liczbę zapytań w ciągu dwudziestu czterech godzin, jak to ładnie wygląda, i aktywność klienta w ciągu dwudziestu czterech godzin. Teraz tak, tu macie dzienniki zapytań. To są wszystkie zapytania, jakie robicie w ciągu tego całego czasu. No to tu macie zapytania. U mnie są wszystkie od jednego hosta, bo na nim właśnie stoi Tailscale jako główny klient. I na nim też mam postawionego tak zrobionego, żeby e, brał i e, rozsiew, e, żeby po prostu pobierał e, wszystkich klientów sieci. Więc mają, więc mając na przykład jednego, o, jednego Tailscale'a, mam po prostu e, urządzenie, na przykład komputery, i nodem głównym jest e, właśnie mój serwer.
I dzięki niemu mam dostęp do wszystkich różnych aplikacji, ale to nie jest temat na dzisiaj. Teraz tak, jakby coś Wam nie chciało działać i byście chcieli zobaczyć, to nie jest właśnie otwór Pi, Pi-hole'a dokładnie, to macie tutaj, y, możecie y, wyłączyć blokowanie reklam i w ogóle stron witryn przez na przykład dziesięć sekund i on się po tych dziesięciu sekundach sam się włączy. Jakbyście chcieli dodać na przykład e, jakąś aplikację, żeby była dozwolona, to wpisujecie adres U R L i klikacie dodać do listy dozwolonych, bądź z dziennika zapytań klikacie na przykład, jeżeli jest za czerwono, to żeby było zaprzeczone, a jeżeli jest na e, jeżeli jest na e, jak się nazywa? Na, zie-, na zielono, ale chcecie zablokować, to na, to na, klikacie na, wyłączę tłumaczenie, na deny, żeby zablokować. Jeżeli jest na czerwono, to klikacie na, tu będzie taki ładny zielony przycisk, e, mogę wam pokazać. Ja teraz zablokuję. O, ja zablokowałem chyba. O, klikacie zaprzeczać. O, jest w liście zablokowanych. Tak samo mogła być ta stronka, która mi to ładnie zrobiła. Ta? Nie, nie ta. Dobra. Będę sobie skopiuję sobie adres i na nią wejdę. O, widzicie? Jest zablokowana. Są tu, jak zobaczycie. Niestety nie można powiedzieć witryny, bo e, właśnie nasz D N S ją blokuje. Ale to nic takiego. Już klikamy, żeby ją odblokować. Pod, pozwalamy jej być w naszej sieci. I teraz jak zobaczycie, klikam odśwież. No i wszystko działa. I już normalnie mogę na nią wejść. Dobra, z takich jeszcze fajnych rzeczy, rzeczy, jakby coś się działo albo coś byście chcieli zmienić, to macie na przykład klientów, których możecie też dodać i rozkażę zablokować. Wow. I to ogólnie było to wszystko, co byłoby w dzisiejszym poradniku ważne. No i tu macie jeszcze oczywiście za-, zapytania zablokowane, czyli reklamy i takie tam. Jest stron zablokowane. Tu macie liczbę odwiedzonych stron i stworzonych zapytań. Tu macie domeny, które są na listach, e, zablokowanych. I w ogóle są jakkolwiek na jakichkolwiek listach. No i co? To byłoby na wszystko. Pa, cześć, siemanko.
A, jeszcze jedno. Żeby dodać sobie właśnie tego Tailscale'a, może tak też dodać tego właśnie adres I P tego D N S-a, na przykład na swój komputer. Jeżeli macie połączenie Wi-Fi, klikacie na Wi-Fi, swoją sieć Wi-Fi. Tutaj klikacie na przypisane serwera D N S, edytuj, no i tu wpisujecie serwer preferowany, czyli wasz. I w razie czego jeszcze googlowski, jakby się miał wysypać. Jeżeli macie połączenie Ethernet, klikacie tu i klikacie D N, D, D, D N S, zamiast D H C P klikacie ręcznie i tu zaznaczacie i tutaj wasz adres, jaki chcecie. No i dobra. A jakbyście na przykład na routerach to chcieli ustawić, to też to będzie w opcjach preferowanych D N S-ów. Dobra, i to byłoby na wszystko. Patrzcie, siemanko.